Witam serdecznie na kanale SziloTV, Łukasz się kłania z tej strony. Mamy takie siedzenia do wyprania. Zobaczymy, jak to się dopierze. Opel Insignia. Tutaj jakieś meble mam do robienia też jeszcze u tego państwa w środku. Także przy okazji machnę coś tutaj w tym samochodzie. Chodzi typowo o tapicerkę, fotele przód, tył. Zacznę odkurzać tym sprzętem. Zobaczymy, jak on sobie będzie radził. Także pozdrawiam serdecznie. No i działamy. No i patrzymy, jak działa ten sprzęt. Generalnie pokażę Wam, jakiś piasek jest, nie wiem, czy widać dobrze. Ale zobaczcie tutaj, co jest. Zobaczymy, czy on sobie poradzi w ogóle z odkurzeniem tego. Dobra. Samą ssawką zrobię i zobaczymy, czy będzie dobrze odkurzał. O, zobaczcie tutaj, ile jest syfu. Jest mi niewygodnie, bo to jedną ręką robię. No ale jakoś daję radę.
Także nie jest źle. Dobra, ja sobie odkurzę i potem będę... Widzimy się w następnym ujęciu. No i generalnie mamy odkurzone fotele. No i co? Teraz zaczynamy prać. No i drodzy mili, szykujemy chemię. Opryskiwacz. Ja do tego prania użyję Global Power Blast. No i działamy. Dwie miarki. Raz, dwa. To są piętnastogramowe, tutaj troszeczkę więcej, żeby było po dwadzieścia gram. Oczywiście płukanka już jest w odkurzaczu, bo mam przygotowane. Płukanka jest Global Extraction i macie na całą chemię Globala dziesięć procent zniżki. Wszystko jest w opisie. Strona, moja zniżka. Jeśli bierzecie auta, to możecie skorzystać z tej zniżki. Zaczynamy działać. Dobra, robimy sobie oprysk. Trochę chemii. Ja akurat samochodów nie robię często, także wybaczcie mi czasami za jakąś nieporadność. Samochody nie są moją domeną, głównie tapicerka meblowa, w tym się specjalizuję. Ok. No ale tutaj jakaś dziura jest, widzicie, od papierosa. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że klient będzie zadowolony.
Dobra. Przesunę przednie siedzenie, bo mi było mi wygodniej. O, i teraz znacznie lepiej mam.
Tutaj jest coś białego, zaraz zobaczymy, co to jest. No i elegancko się doprało. Zobaczymy sobie tamte siedzenie z przodu, ale na razie się zajmę tutaj resztą. No i chwilkę później mamy siedzenia wyprane. Generalnie bardzo, bardzo ładnie. Tego użyłem Forluxa, bo tam miałem e, jakiś ślad po farbie, no i musiałem użyć, nie? O, tam jakiś coś was mówić, bo jak klienta nie ma, no bo jak jestem kogoś w domu, no to nie mówię, a jestem na zewnątrz, także spokojnie mogę sobie teraz z wami pogadać. Także siedzenia moim zdaniem rewelacyjnie się doprały.
Global Power Blast. A teraz zobaczymy sobie tutaj. Tutaj dodam sobie e, zaciek wodny. Dodam sobie troszeczkę boostera Heavy Soil. On też na takie zacieki wodne e, działa bardzo dobrze. Wzmacniacz do Prespraya. Także widzimy się w następnej odsłonie. No i mamy tutaj trochę światło świeci, znaczy słońce. I chodzi drypod z tyłu, ale tego wyłączę. Drypod chodzi, chodził z tyłu, ale go wyłączyłem. No i zrobimy sobie, się, sobie przednie siedzenie. Tu mamy taki ślad wodny. Jakieś takie plamy są. Zobaczymy, jak to właśnie zejdzie nam. Tu sobie nałożymy, żeby nam nie leciało. Zabezpieczymy. Tutaj też. Ok. No i trzeba zawsze uważać na plastiki, jak się podaje pre-spray. Chociaż mówię, akurat samochody nie są moją domeną, ale kilka w swoim życiu zrobiłem. I ok. Wcieramy pre-spray. Dobra. Ja ogólnie samochodów nie lubię robić. Dla mnie to jest po prostu męczarnia. Także, ale po prostu każdy lubi i robi to, co lubi. No ja po prostu nie lubię robić, także bardzo rzadko. Jeśli po prostu mam klienta, tak jak tutaj przy tej okazji, że mam meblówkę do zrobienia, no i klient po prostu mi się zapytał, czy zrobię mu siedzenia, no to nie ma problemu. To wiadoma sprawa.
Ok, widzicie? No i teraz weźmiemy sobie i zrobimy pranko.
Dobry, dobry.
Jak, jakby świnie jeździły, nie?
Nie, jest dobrze, niech pan, niech pan zobaczy, tutaj był zaciek, nie? Dosyć mocny, nie? Już nie ma.
No i gitara.
No, z tyłu już jest wyprane. Z tyłu już jest wyprane, także zaraz elegancko, nie?
No, elegancko.
No i tak trzymać. Dobra, działam dalej. No i słyszeliście sami klienta, zacieku nie ma. Ja działam dalej. No i zobaczcie. Tu jest fotel wyprany. Zacieków. Tego zacieku, który był, nie ma. Tutaj też coś było. No i tutaj też na tej krawędzi coś było, ale nic nie ma. Global Power Blast. Płukanka Global Extraction. No i tak tutaj się prezentuje część ta wyprana. Ale czekajcie, wyłączę na chwilę go i zobaczcie, co tu jest na tym siedzeniu. Jeden tłuszcz. Jeden tłuszcz jest po prostu, zobaczcie tu. Tu. Dobra, odpalamy sprzęt.
Sorry, że tak wam, sorry, że tak wam z ręki kręcę. E, tutaj nie zostało jeszcze wyprane. Tutaj był tłuszcz, zobaczcie sobie. I dlatego, jeżeli wam takie rzeczy nie schodzą, pre-spray czasami sobie może nie dać rady, to dlatego się dodaje e, tego boostera Heavy Soil. On nam ten tłuszcz rozmiękcza wręcz i właśnie w takim wypadku dodajemy sobie takie coś, bo wtedy tworzymy, można powiedzieć pokrótce, solwentowy mm, pre-spray. Zobaczcie tutaj. W tym momencie przyszedł klient i musiałem wyciszyć. No tutaj mamy cały czas tłuszcz i właśnie mówiłem o tym i w dalszej części będzie to pokazane, jak jest wyprane. Tutaj też jest, nie wiem, czy to dobrze widać, no ale tutaj to widać rewelacyjnie, nie? Ten efekt wyprania przed, czyli po prawej stronie, a po, po lewej stronie, gdzie jest już ym, ekstrakcja wykonana. Także no jest, dla mnie jest po prostu petarda. Tutaj cień, o, widać rewelacyjnie. Także słuchajcie, no taki jest, widzicie, efekt. Ja zabieram się już do pracy, bo e, czas nagli. Jeszcze mam dwie kanapy do wyprania, jakieś dwie pufy oraz y, dwie pufy y, i jakiś tam fotel. Tak. No i witajcie, mamy po robocie.
Nie wiem, czy mnie dobrze widać, bo tak pierwszy raz nagrywam. E, ja już tu mam auto ogarnięte. E, zobaczycie sobie efekt finalny e, całego prania. Moim zdaniem wyszło rewelacyjnie. Kamera też tego nie oddaje w stu procentach, ale będziecie widzieli. Wyłączymy sobie drypoda. O. No i dobra. Tutaj był zaciek. Nie ma śladu po nim. Tutaj też była jakaś plama. E, Tutaj też nie ma. Słuchajcie, no fotele są rewelacyjnie dobrane, doprane. Mówię, kamera tego nie oddaje w stu procentach. Global Power Blast, alkaliczny pre-spray został użyty do opryskiwacza. Te dwa siedzenia zrobiłem sobie tylko i wyłącznie samym pre-sprayem, gdyż one nie były jakoś mocno brudne. Tutaj widzicie efekt. Klient był, zrobił odbiór, jest bardzo, bardzo zadowolony z efektu końcowego. Także mówię tak. Global Power Blast alkaliczny został użyty na te siedzenia tylne. Tylko i wyłącznie to. Płukanka oczywiście Global Extraction, ale tutaj było, tu był ten zaciek i tam było dużo tłuszczu. Wam teraz pokażę, jak teraz to wygląda. Tutaj było bardzo dużo tłuszczu. No i po prostu dodałem sobie do opryskiwacza ten wzmacniacz Heavy Soil. Zaraz wam też go pokażę. I zobaczcie to. Tutaj było po prostu taka warstwa tłuszczu, nie? I nie mamy go w ogóle. Siedzenia są rewelacyjnie. Tutaj jest jakieś e, uszkodzenie materiału, ale zobaczcie sobie, tutaj na materiał jest rewelacyjnie doprany. E, tutaj z bliska zobaczcie, wszystko jest e, elegancko. Także tak to, drodzy mili, wygląda. Ja idę prać e, zestaw wypoczynkowy, jakieś dwie pufy do domu i ten dodatek wzmacniacz został dodany właśnie do tych dwóch foteli. I już tutaj pod koniec tej, te, znaczy jak skończyłem sobie robić tutaj e, tą kanapę tyl, tylnią, to dodałem sobie już, bo bez sensu ma, jakby marnować i dodawać go na całość. E, szkoda po prostu e, chemii. Jak tutaj było większe pole manewru do właśnie użycia i sprawdzenia tej chemii. Także macie na całą chemię dziesięć procent zniżki ode mnie, wszystko jest w, w opisie. Tak jak powiedziałem, Power Blast, Pre-Spray, Heavy Soil i płukanka Global Extraction. Ja się z Wami żegnam, idę dalej prać. Pozdrawiam serdecznie, Szilotv, trzymajcie się. Hej!